Oczywiście, że homoseksualiści będą mieli w przyszłości dzieci, będzie to normalne, ale na dzień dzisiejszy, jak takie dziecko by się urodziło w takiej rodzinie homoseksualnej, no to będzie miało piekło. Saigon i Hiroshima w szkole i właśnie z opieki i ochrony tego dziecka takie rzeczy są niepraktykowalne i na dzień dzisiejszy niemożliwe, bo ten pęd zewnętrzny jest wciąż do tego niedostosowany. Oczywiście są homoseksualiści wszędzie, czy to wśród ludzi, czy innych zwierząt, jak psów na przykład. Jest to naturalne. Mogą mieć małżeństwa, niech sobie kurwa biorą i sobie robią co chcą. To wszystko jakby nie ma znaczenia. Co to mnie osobiście wkurza, no to na przykład filmy Disneya, czy jakieś inne filmy, gdzie mamy na przykład murzynów z Ameryki, z Teksasu, kowbojów, tak, czarnych w kapeluszach i oni tych białych niewolników z Afryki, czy jakiegoś murzyna sowieckiego, który napierdala na Wiedeń. No to jest, to jest, to jest wkurwiające. Ja rozumiem jakiś film taki artystyczny, żeby wykazać w ten sposób, jakby to, żeby się jakby, tak samo jak można nakręcić o tym, jak mieszkają zwierzęta, na przykład psy i mają zwierzęta w postaci ludzi w budach na łańcuchach, żeby właśnie tą nierówność społeczną i to męczennictwo i ten dramat tamtych, powiedzmy, istot żywych wykazać. To jest w porządku, ale nie może to być jakąś normą, że na przykład mamy jakąś księżniczkę geja w filmach Disneya, czy murzyna króla, no po prostu to jest, to jest aberracja i to powinno być w momencie zakazane. Jeżeli chodzi o pozostałe rzeczy, na przykład, no Mentzen mówi trzynasta, czternasta likwidacja emerytury, no ale mu chodzi o to, żeby to zastąpić zmniejszeniem podatków, oczywiście osób młodych, czy tych starszych, młodszych emerytów, czy, czy biedniejszych emerytów, żeby oni po prostu mieli tą emeryturę po prostu podwyższaną, a ci więk-, bogaci zabieraną. O to chodzi. Chodzi o to, że po prostu PiS cały czas kłamie, są komuniści. PiS to nie jest żadna prawica. Rozbijanie Konfederacji jest to naturalny proces, bo Konfederacja to jest prawica, to są naziści, faszyści, tak, oni mają Hitlera. To czy mają źle, że mają Hitlera u siebie na... No, no, no po prostu nie, no Piłsudski też by z Hitlerem podczas drugiej wojny szedł i też by napierdalał po prostu Rosjan, Amerykanów, bo taka była koncepcja Piłsudskiego agenta, prawda? No i teraz taki Cyba, no, no czym się Cyba od Piłsudskiego różni? No niczym, no wtedy Piłsudski też mordował takich pisowców, Cyba morduje teraz, no Piłsudskiemu stawiali wtedy, z, po, stawiają pomniki za to, a Cyby do więzienia trafili, więc tak samo jak kiedyś mordowano ludzi, było coś normalnego, <clears throat> czy kobiety nie miały praw do głosowania, to było coś normalnego, no a teraz bo byłoby wielkie oburzenie, dlatego ta ewolucja idzie i tak za paręnaście lat normalnie będzie, będą dwie płcie, bo każdy sobie może wymyślić, że ma płeć predatora i teraz mamy tych predatorów uznawać, że oni mają takie niższa mniejszość społeczna, chce być predatorami i mordować ludzi, jeść ich kiszki, tak jak to było w, na U W w Warszawie. No, no nie, no właśnie no, takich po prostu psychopatów trzeba wszystkich typu pisowców, tak dalej, wszystkich pizdowców, przepraszam, <clears throat> po prostu trzeba im eliminować, no najpierw po prostu karą śmierci w postaci nie bezpośredniego morderstwa, ale na golasa za granicę pushback zrobić do Białorusi, skąd przyszli. I niech tam kurwa punch, punczą, niech tam kurwa rozpierdalają, niech tam się swojemu Putinowi władcy tłumaczą, będą mieli imperialistę, niech tam tłumaczą, że zgniły Zachód, Rosja najlepsza i tak dalej, Polska zła. To co robią dzisiaj, prawda? Czyli mamy prorosyjski po prostu PiS. Po prostu PiS to nie jest żadna prawica, to są komuniści i trzeba po prostu wszystkich tych dziesięć milionów wyborców wypierdolić do Białorusi, skąd przyszli. Mamy w dupie, nie będziemy ich edukować, to jest po prostu zmarnowane D N A, to D N A trzeba po prostu oddać skąd przyszło, żeby tamci na mięso armatnie nie wzięli.
a, na front z Ukrainą, napierdalać niukami i się pozbyć tego skurwysyństwa, bo tego jest za dużo. I tak samo ludzie wyginą, takie właśnie przygłupy jak wyborcy PiSów, bo po prostu przyjdzie A I i te wszystkie prace zastąpi te, tych przygłupów i oni nie będą mieli tak nic do roboty, więc tak po prostu wymrą naturalnie, ale tak trzeba ich sterylizować i zakazywać po prostu mieć dzieci, żeby to się szczurostwo nie rozmnażało. Więc jeszcze raz, Trzaskowski jedynym prezydentem, Mentzen do edukacji, yy, bo jeszcze podstawowego wykształcenia nie skończył, yy, takie głupoty gada, ale trzeba mu pomóc. Yy, pozostałych pisowców, komunistów na Białoruś i pełna sterylizacja ludzi, i, i, a zwierzę, a prawa powiedzmy psów, kotów, krów, świnek zrównać z prawami ludzkimi, bo to i tak nas czeka. Dziękuję.